Dzień dobry, moi drodzy. Jesteśmy na kolejnej wycieczce. Sobota, nie, niedziela. Niedziela, który dzisiaj mamy? 24 sierpnia. Niedziela rano. 12:40 dokładnie. I jesteśmy jakieś 40 km od naszego domu, natomiast od samej Brukseli to jest jakieś może, nie wiem, 20, 15, bo jechaliśmy ringiem dookoła. I to jest miejscowość Gaasbeek. Przed nami 10 km do przejścia. Słoneczko świeci, jest bardzo ładnie. I mam nadzieję, że ta wycieczka będzie bardziej interesująca niż ta, która była tydzień temu. No ale tego jeszcze nie wiemy i o tym się dowiemy dopiero później. Mamy wszystko. Plecaczek.
Ja mam tylko bułki tutaj, one są...
Ciężki, o, dzisiaj jest ciężki plecacek, więc trzeba będzie szybciutko ten plecacek opróżnić i coś przekąsić. Problem polega na tym, że te wszystkie rejony, które już tutaj mamy dookoła, niedaleko Brukseli, mamy zwiedzone i coraz mniej jest miejscowości, do których moglibyśmy przyjechać. Wszystko jest oglądnięte. Albo trzeba jechać bardzo, bardzo daleko.
Zrobiliśmy już 600 kilometrów na nogach.
600 kilometrów zrobiliśmy kiedy?
Na nogach przez 2 lata.
No ale to przez 2 lata. W tym roku jeszcze nie patrzyliśmy na statystyki, ale przez prawie 2 lata, bo półtora roku chyba zrobiliśmy 600 kilometrów na nogach. Nie po Brukseli, tylko po Belgii. Ok, zamykamy sprzęt, zamykamy auto i idziemy. Weszliśmy właśnie w pole kukurydzy. Tu jest taka przecinka pomiędzy jednym zagonem a drugim. No i tak patrzę właśnie na te kukurydziane kolby. Ja się zastanawiam, czy takie kolby właśnie one są dobre do jedzenia, ale niestety nie, bo to są te kolby takie, ta kukurydza chyba taka pastewna, ona jest dosyć już twarda, wysuszona, te ziarna są, więc no raczej do jedzenia by się nie nadawała. Nie ma jak tego ugotować. Zresztą do jedzenia kukurydza jest dosyć specjalna, to nie jest ta zwykła kukurydza, tylko troszeczkę inna odmiana. No i te ziarna nie mogą być takie już suche, wyschnięte, bo tego się nie da ogarnąć. W sensie ugotować, żeby było miękkie. A jak wiemy też, kukurydza musi być w specjalny sposób gotowana, tam chyba nie dłużej niż 5-7 minut.
Wrzucamy na gorącą wodę, lekko osoloną. No i po 5-7 minutach ta kukurydza już powinna mieć takie właściwości, że można ją jeść. Tą kukurydzę nie dałoby się ugotować. Nawet przez 2 godziny, chociaż im dłużej się kukurydzę gotuje, tą jadalną nawet, to ona jest bardziej twarda. No i jeszcze taki trik, jakby ktoś chciał gotować kukurydzę, to podobno zaraz po tych 5-7 minutach trzeba ją natychmiast schłodzić zimną wodą, żeby zatrzymać ten proces gotowania. No i wtedy ona nie będzie twarda. Tak to mniej więcej z kukurydzą wygląda. A przed nami i za nami, jak okiem sięgnąć, pole kukurydzy. Kukurydzy pole rośnie pośród nas. Tak śpiewał kiedyś chyba Lady Pank.
Dystans wynosi 1 kilometr.
Ale nie o kukurydzy, tylko o marchewkach.
Czas to 21.
Nasza wycieczka leśno-kukurydziana trwa.
Dystans wynosi 4 kilometry.
No jak na chwilę obecną nie jest zbyt interesująca.
Czas to 1 godzina 4 i 59.
Być może doszliśmy do takiego etapu, że już się nam wyczerpały fajne jakieś miejsca ciekawe, albo ciągnie nas ciągle do lasu.
Tempo na ostatnim kilometrze to 15 minut i 5 sekund. Oby tak dalej.
Miejmy nadzieję, że jeszcze coś przed nami fajnego będzie. Jest w planie zamek, odwiedzenie zamku tutaj niedaleko. Jeszcze nigdy go nie widzieliśmy prawdopodobnie. No ale jak na razie jest las dookoła nas.
I kukurydza.
I w oddali majaczy poletko kukurydzy całkiem spore. No więc idziemy dalej. No i tutaj weszliśmy sobie do parku takiego, na terenie którego ma znajdować się ciekawy zamek. Jeszcze go nie widać, bo dookoła są drzewa, ale gdzieś tam w oddali ten zamek ma być. Także być może będzie coś wreszcie ciekawego. No i okazuje się, że prawdopodobnie trafiliśmy na trasę, którą już kiedyś robiliśmy, z tym, że teraz idziemy od innej strony, z innego kierunku i mamy tutaj przed sobą właśnie tą cytadelę, ten zamek, który widzieliśmy, i ogrody, które tutaj można zwiedzić. No niestety, ale te ogrody są płatne. 5 euro wejście za zwiedzanie ogrodów.
Tak, no i jesteśmy pod zamkiem, który już kiedyś odwiedzaliśmy. Z tym, że dokładnie idziemy od drugiej strony. Idąc inną trasą komutowską doszliśmy do tego samego zamku, ale z zupełnie innej strony. Miłe, chociaż no, powtarzamy pewne etapy jeszcze raz. No ale tych ścieżek tutaj jest tysiące i można zawsze sobie wybrać inną drogę. A sam zamek wygląda tak. W związku z tym, że na zamku już kiedyś byliśmy, w sensie tam na dziedzińcu, przejdziemy sobie teraz zgodnie z naszą trasą.
Skręć ostro w lewo w następną drogę.
Tutaj koło takiej baszty, nie wiem co to jest, jakaś taka wieżyczka strażnicza. No i tutaj na dole ma być piękne ogrodowe jezioro. Gdzieś tam. Z góry widać było to jezioro.
Skręć ostro w lewo w Markiezin Dreef.
I teraz musimy iść w prawo i do tego jeziora można właśnie dojść. Natomiast tak jak już wcześniej wspomniałem, myśmy szli od drugiej strony, od dołu. No, dosyć ładnie ten zamek wygląda od tej strony. Sam zamek, no i tutaj jakieś zabudowania gospodarskie, w których służba lub straż zamkowa pełniła służbę. Onegdaj. A tutaj mamy chyba kościół dla zamkowych. Zamkowi przychodzili się tutaj modlić. Tak wygląda kościół. Okamerowany ze wszystkich stron, a na dole jezioro. Dosyć ciekawy kompleks. Tak sobie ludzie kiedyś żyli, organizując sobie w ten sposób różnego rodzaju aktywności. Zatem mamy zamek i kościół. Niestety kościół jest zamknięty, nie można do niego wejść. A my lubimy zwiedzać kościoły, chociaż tutaj jeszcze sprawdźmy dla pewności jeszcze raz. 1625 rok, no ale zamknięty na 4 spusty.
Ale czuć, jakby klimatyzacja albo wentylacja pracowała, bo taki jest szum w oddali. No niestety wejść nie można. Zatem idziemy dalej. Przecinką w las. A tutaj z kolei mamy taką sytuację przyzamkową, czy też podzamkową, że są takie jeziora, one są na trzech poziomach, od najwyższego do najniższego. Tam jest najniższy poziom, tutaj jest środkowy. No i kaczuszki sobie pływają, a z kolei tutaj mamy informację, że tutaj tylko i wyłącznie jest jezioro dostępne dla zwierząt i zakaz jest jeżdżenia na łyżwach, jeżeli jest jezioro zamarznięte. Ja nie wiem, kiedy tutaj była taka zima, żeby te jeziora zamarzały. No ale w każdym razie nie wolno tutaj jeździć na łyżwach. Woda dosyć czysta,
Skręć w następną w lewo.
widać dno i pełno kaczuszek. A na szczycie góry majaczy zamek. I te kaczuszki sobie tak przelatują z jeziora nad jezioro, z góry na dół, albo z dołu do góry, jak kto woli.
Skręć w lewo.
Tutaj widzę, że też jest jakiś punkt poboru wody chyba z jeziora, albo przepływ do tego jeziora, które jest poniżej. O właśnie tam. No właśnie, a propos zim belgijskich, tutaj zimy są takie delikatne, że te jeziora nawet jak zamarzają, to one mają dosyć taką cienką warstwę lodu, więc ten zakaz faktycznie jest jak najbardziej uzasadniony, że tylko zwierzęta się tam nie zapadają na tej tafli lodu, mogą się ślizgać. Natomiast jeżeli byś chciał tutaj pojeździć na łyżwach, to niestety, ale lód pod tobą się zapadnie. Także trzeba uważać. Po prawej natomiast na takich naświetlonych słońcem zboczach mamy winnicę. Winogron nie widać, ale winnica jest.
A z drugiej strony rybacy, chociaż widziałem, że tam były znaki zakazu łowienia ryb. Chyba że oni mają jakieś specjalne pozwolenie w tym temacie. Bo była dokładnie informacyjna tabliczka, że prosimy nie odławiać ryb w tych stawach. Tak, wyszliśmy sobie z parku i tutaj na drzwiach tej bramy tam za mną było napisane, że ten park jest zamykany w okolicach godziny 20. Zatem tylko i wyłącznie w ciągu dnia można się tutaj przechadzać, a na noc cały park jest zamykany. Wyszliśmy sobie z parku i tutaj obserwujemy taką dzielnicę willową, typową belgijską dzielnicę willową na przedmieściach wielkich miast. Posiadłości dosyć duże, nawet i za duże czasami, ale jest wszystko otwarte, nie ma ogrodzeń, można podejść do płota. Kargul tutaj nie miałby gdzie podchodzić, bo tu płotów nie ma, ogrodzeń nie ma. Wszystko jest ogólnie otwarte i ogólnie dostępne. Tak sobie właśnie Belgowie żyją. Swobodnie, bez stresu. Przynajmniej było tak do czasu, kiedy no jeszcze byli tutaj sami. Teraz już coraz częściej jest coraz więcej dziwnych ludzi i się pojawiają też ogrodzenia. O, a tutaj trafiliśmy faktycznie na ten market, który mijaliśmy po drodze. Tak zwany szwarc mydło i powidło. Ludzie sprzedają co popadnie i komu popadnie za jakieś drobne kwoty. I co my tu mamy? Jakieś odznaki, jakieś starocie, stare żelazka, ubrania ze strychu ściągnięte, obrazy. Czyli ludzie po prostu robią tak zwaną wyprzedaż garażową. Tak właśnie wygląda wyprzedaż garażowa. Można tutaj trafić naprawdę fajne rzeczy. Ostatnio kupiliśmy taką głowę murzynki na takim pchlim targu. O właśnie, szukałem tego słowa, no i się okazuje, że to jest pchli targ tak zwany.
Idziemy na piwko zimne?
Szukamy czarnej murzynki, a raczej jej głowy tylko. O jedną w domu już mamy. Tu nie ma czarnej murzynki, tu nie ma. Buty, ale czarnej murzynki jak na lekarstwo.
Nasze belgijskie wycieczki obfitują też w liczne puby przydrożne. Przeważnie zawsze jest jakieś miejsce, gdzie można się zatrzymać i się coś napić, nawet w niedzielę. No tym razem nie ma tutaj kościoła, bo takie...
Jak nie, jak tam jest?
No więc jednak. Czyli jest kościół, jest i pub. Tak to wygląda w Belgii. A do tego jeszcze mamy tak zwany pchli targ w tle. Widać pchli targ w tle.
No. Kupimy jakiego bibelota.
Tak wygląda pchli targ w Belgii. I na tym pchlim targu można kupić szwarc, mydło i powidło.
Powidło.
Pogoda sprzyja.
2 euro piwo.
Słońce świeci. Piwo 2 euro mówisz?
Ale to nie jest pół litra, to jest 0,33.
0,33.
0,33 2 euro.
Czyli co, takie piwko 2 euro? Trochę drogo.
2 euro?
Być może uda nam się kupić czarną murzynkę albo jakąś inną tą statuetkę. Pamiątkę na przykład z Kenii kupioną w Belgii.
A w zeszłym roku dostaliśmy, 2 lata temu dostaliśmy za darmo, nie?
No też był taki pchli targ, tylko że u nas w miejscowości. I tak się okazało, że akurat tą głowę czarnej murzynki sprzedawał mój kolega, z którym kiedyś pracowałem. On się zwolnił z firmy i po wielu latach spotkaliśmy gościa na pchlim targu i to też jeszcze nie zauważyłem jego samego, tylko zainteresowała mnie ta głowa, tak właśnie jak tutaj leżała. No i wziąłem tą głowę, podnoszę swoją głowę z tą głową i pytam się gościa, po ile ta głowa? On mówi, słuchaj, cześć Robert, skąd się tutaj wziąłeś? No i to był mój kolega. Jak on miał na imię?
Bjorn.
Bjorn.
Był lakiernikiem.
No, nie z tych Bjornów znanych, ale to był Bjorn.
Z innych.
No i Bjorn, mało tego, że nie sprzedał nam tej figurki, to jeszcze nam ją dał po prostu za darmo.
Dołożywszy do tego mężczyznę, bo dostaliśmy im mężczyznę i
Tak, dwie głowy. Była czarna głowa czarnego murzyna i czarna głowa czarnej murzynki.
proponuję wstawić zdjęcie.
Oboje byli czarni jak święta ziemia. I od tego czasu murzyni dołączyli do naszej rodziny. Pozdrowienia dla wszystkich murzynów. Opuszczamy powoli pchli targ. Troszeczkę się posililiśmy, w sensie soczek pomarańczowy i piweczko. No idziemy dalej w naszą wycieczkę, która tym razem będzie już powoli chyba zmierzać ku końcu.
Tak mi się wydaje. Jeszcze może ze 2-3 kilometry i powoli zmierzamy do celu.
Skręć ostro.
A tutaj idziemy sobie i idziemy. Jest takie gospodarstwo rolne. Wygląda na opuszczone. Powybijane szyby. W obejściu nie ma nikogo. Pusta stodoła. Tutaj kiedyś chyba były konie. No i widać, że to od dłuższego czasu jest
Zawróć. Następnie skręć ostro w prawo.
opuszczone. Jeszcze jakieś stare koparki. Nie wiem, to są zagrody świńskie. Całe gospodarstwo rolne opuszczone, powybijane szyby. Też takich wandali nie rozumiem, jak można komuś szyby wybijać bez powodu, albo i nawet z powodem. Domostwo wygląda, jakby jeszcze ktoś tutaj mieszkał przez niedawno. Ale w każdym razie posiadłość opuszczona w środku lasu niszczeje. Być może jest na sprzedaż. Kto wie. Dosyć stary budynek mieszkalny, jeszcze starsza stodoła.
Skręć lekko w prawo.
No i popada w ruinę.
Następnie zawróć.
Nie wiem tylko, dlaczego ktoś wybija szyby.
Skręć w następnym w prawo.
Wandalizm wszędzie na świecie jest obecny, jak widać. I tak oto nasza wycieczka dobiegła końca. Jeszcze przed nami tylko jakieś 100-150 metrów. I po lewej stronie mamy parking. No oprócz tych zamków nic ciekawego, nic specjalnego nie było, ale przyjemna wycieczka w pełnym słońcu. Część przez las, część przez łąki i pastwiska. Przyjemnie spędziliśmy czas. 10 kilometrów za nami, zatem kolejny kawałek Belgii mamy zaliczony. Dodajemy do tych 600 kilometrów kolejne 10.